Dzień dobry wam, moi towarzysze! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cywilizację pięć Józefem Stalinem, moi drodzy! Stalinem przez duże S, jak rewolucja i Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Witam was bardzo serdecznie, tym razem już w drugim odcinku. Poprzednie odcinki naprawdę cieszyły się fajną popularnością, przynajmniej ten pierwszy pierwszy. Tam były masakryczne ilości lajków, masakryczne ilości komentarzy i masakryczne ilości wyświetleń. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj pod odcinkiem piszemy B jak... No właśnie, B jak co? B jak Breżniew, B jak... Nie wiem, to już od was zależy. Oczywiście ten odcinek jest nagrywany zaraz po publikacji poprz- e, odcinka, drugiego, pierwszego odcinka, więc jeszcze nie zdążyłem się zapoznać z, was, z waszymi komentarzami, ale zapoznałem się z komentarzami z pierwszego, pierwszego odcinka. E, więc widziałem, że były, było dużo pozytywnych, były też mniej pozytywne, ale ogólnie pozytywnie. Moi drodzy, postanowiłem, że zamiast nudnej muzyki z cywilizacji puścimy sobie e, hity e, chóru Armii Czerwonej. E, dlatego może być w pewnym momencie za cicho ta muzyka, może być za głośno, ja to robię teraz tak trochę na żywca e, i w pewnym momencie będę się tam na przykład patrzył czy coś, tak więc dzisiaj, moi drodzy, piszemy B jak coś. A dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi, to jest zabawa w tworzenie prawdziwego radzieckiego alfabetu. Dlatego dziś ostatnio prosiłem was, żebyście napisali A jak, a teraz piszemy B jak, no i dalsza część to już jest wasza inwencja. I w następnym odcinku pojawi się to, co według was było najlepsze z A jak coś tam. Dobra, moi drodzy, Moskwa, piękny czerwony chór, nasz chór Armii Czerwonej nam przegrywa. Jesteśmy absolutnie gotowi do ekspansji, bo to jest najważniejsze. Związek Radziecki i ekspansja to praktycznie jedno słowo, tylko inaczej się je wymawia. Związek Radziecki i miłość to też prawie że jedno słowo, tylko też się troszkę inaczej wymawia. Morderstwo wujków Stalina to tak naprawdę troska o dobro narodu, ale też się troszkę inaczej to wymawia, aczkolwiek znaczy to dokładnie to samo. Mam nadzieję, że czaicie, o co chodzi. Tak więc propaganda potrafi zdziałać cuda. Jeżeli kogoś zabijesz i stwierdzisz, że był dobrym człowiekiem, to nie mówisz, że go zabiłeś, tylko, prawda, oddałeś jego duszę niebiosom, żeby tam mógł czynić dobroć. Tak, tak też można. Słyszałem takie rzeczy. Dobra, lecimy. Nie ty mi! Ech, dobra, ale to nic i tak nie zmienia. A w tle leci Kalinka. Nie wiem, czy słyszycie. Możliwe, że nie słyszycie i teraz jest za cicho. Aczkolwiek ciężko dostosować, bo są różne wolumeny, że tak powiem. Straciliśmy jednostkę łuczników, idziemy w Industrię, dzięki czemu powinniśmy mieć już za chwilę wielkiego inżyniera. Oto biegało. Mam wielkiego inżyniera Nikolusa Augusta Otto. Nie wiem, kto to jest, ale brzmi mądrze. Dlatego jego mościa um, jeszcze nam się zrobił. Ojejku, a to już skopałem troszkę z... Ja troszkę skopałem. Może troszkę głośniej faktycznie, czekajcie.
Nie, zostawimy, bo on teraz cicho śpiewa, a potem będzie głośniej. Możemy Panteon założyć, super. E, jedna osoba, ja się muszę teraz odnieść trochę do tych komentarzy. Jedna osoba napisała, że o, znowu się szykuje poradnik dla ubogich. No może, może, ale chciałbym wiedzieć, żeby ludzie, którzy nie mieli za dużo z Civką do czynienia, żeby się za bardzo nie czuli tacy zagubieni w tej całej mojej grze. Halo, panie chór, śpiewaj, bo tak cicho się teraz zrobiło. No dobra, musimy sobie coś wybrać. Tu jest zawsze moim zdaniem ciężka sprawa generalnie z tymi panteonami, żeby to coś wymyślić. Ja bym sobie wziął to. Ja się postaram tych cudów trochę pobudować. Polishes. I możemy sobie to. I ja biorę sobie to. A, dlaczego? No bo idealnie nam się to wpasowało. Wszystko nam kurna idealnie tak pykło, że to się w głowie nie mieści. No pykło nam perfekcyjnie! Wszystko idealnie w jednym momencie. No coś masakrycznie fajnego, słuchajcie. I no, no wszystko naraz, no idealnie. Nie, nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze. Ja tylko skopałem, bo nie miałem się nimi ruszać, się ruszyłem. Ale tak to świetnie, ale gwizdają tam ładnie, ach, gwizdają. Wyglądam z tej perspektywy jakoś tak dziwnie, ja się widzę teraz z boku, więc tak śmiesznie. Dobra. E, cywilizacja Kabulu prosi, dobra, Barbarole. E, ci proszą o obozowisko, zniszczenie i złoto. Zrobimy trochę głośniej. Na trzynaście procent wolumenu. Okej, niech będzie. Jak będzie za głośno, to... No się, wiecie, ja się nie przejmuję, że mi na przykład YouTube zablokuje te filmiki. Dlaczego? No ja na nich nie zarabiam tak czy siak. Może je sobie blokować w piździce, tak czy siak można je wyświetlać. Niech powie. Miałeś powiedzieć, dlaczego nie mówi. Nie wszystko jest nagrane, widzę. No dobra. Aha, bo ja wyłączyłem muzykę, ale je, wyłączając muzykę, wyłączyłem jednocześnie kolesia, który mówi? Dziwna sprawa. Ale mamy świetnie po prostu wszystko tak ustawione, że to się w głowie nie mieści. Ja tu sobie mogę budować co chcę. Ja sobie zbuduję Pottera, bo wygląda fajnie. Harry Potter i, i prawda, komnata... Komnat. Okej, okay, idźcie koledzy. Następna tura, ale pięknie! Takie męskie, radzieckie głosy. Czuć, czuć w tym głosie nie tylko nieświeży oddech po wódce i witamy Mussoliniego wielkiego z Italii. Bunga bunga, kolego, oje, bunga bunga, zaproś mnie na bunga bunga, widać, wyglądasz na takiego, co lubi bunga bunga. No, aż mi, aż mi głośniej zaczęło śpiewać, no ty, ty, ty przyjemniaczku. No nic, pogadaliśmy, było miło, chyba jest za głośno jednak. Jak się nie, siebie nie słyszę, to jest źle. Stawimy na dziewiątce. Ja tak będę testował, bo to wiecie, to jest jednak... To jest montaż na bieżąco. Generalnie bym podrzucił muzykę pod e, filmik, jakbym montował, ale jestem leniwą, starą pierdołą, mi się nie chce, nie? Dobra, dobrobyty, dobrobyty, my tam nie chcemy żadnego dobrobytu.
Ja się bardziej właśnie bym skupił już na armii, tak więc jedziemy sobie drugich łuczników. Ktoś musi mi pilnować robotników. Ja się o moich robotników boję, pokażę wam w ogóle, nad czym my teraz pracujemy. Pracujemy nad walutą. Sam nie wiedziałem nad czym, dlatego musiałem sobie sprawdzić. Eee, gdzie by tu se można? Tu mamy wzgórze, mamy tak samo jak równiny. Eee, moim zdaniem nie ma absolutnie żadnego znaczenia, ale jest jedno, bo na wzgórzu oczywiście nasze miasto dostaje większą obronę. E, no bo wiadomo, miasto na wzgórzu zawsze miało już historycznie, zawsze jakieś lepsze predyspozycje do obrony. W ogóle miasta były chyba głównie na wzgórzach budowane, ewentualnie gdzieś nad rzekami, gdzieś nad jakimiś niedostępnymi miejscami, za lasami, coś w tym stylu.
Rozradowanemu sercu lepszy chleb niż bogactwo w utrapieniu.
No, tutaj gada. <clears throat> Dziękuję panu bardzo, bo w ostatniej serii, dla tych co nie wiedzą, <clears throat> zawsze przewijałem, a, a obiecałem, że, że nie będę przewijał tych tekstów, bo jeden, jeden widz ich nie słyszał jeszcze nigdy. Dlatego obiecałem, że ich nie będę przewijał, a, a i mi się tak szybko zawsze zapominało i tak jechałem do przodu i tak wiecie. No tak różnie to bywało. Dobra, moi drodzy, co by tu dalej? Ja moim zdaniem piramidki, jako że mamy te... Mm, to, że nam daje jeden plus do wszystkich tam cudów jakichś tam starożytnych, to warto to wykorzystać i pobudować sobie jak najwięcej tych cudów. Później tych cudów będzie trochę mniej, będą trudniejsze do zbudowania, będą trzeba jakieś dodatkowe warunki spełnić, tak więc warto je teraz zbudować, bo te są fajne. E, dobra, zwiadowcy, łucznicy, wojownicy, a może robotnicy. To niby fajne. Dobra, weźmiemy sobie to, zrobimy. Im więcej cudów, tym lepiej. Miasta jeszcze nie mam, jak będę miał miasto, to zrobimy sobie drogę i puścimy sobie już robotników, żeby zrobili drogę. Potem weźmiemy sobie merytokrację, dzięki czemu będziemy mieli plus jeden e, do zadowolenia. Tak więc tak trzeba mniej więcej kombinować, żeby to wszystko było e, tak, jak się te należy. Dobra, możesz już tutaj iść, zbudować zbudujesz, więc spoko, ja cię w razie czego osłaniam, osłaniam twój kuperek. No, teraz tak ten chór cicho śpiewa, no mówię, tu będą zmienne poziomy wolumenu, ale mam nadzieję, że chociaż słyszycie trochę, tak jak się zamknę na chwilę.
Jakże szczęśliwi są ci, których lubią.
No to jak ja się zamknę, to on gada, no sorry, nie można, no <laughs> sorry, nie można. Generalnie doszły mi słuchy, że są, są narody, które, które nie chcą komunizmu. Ta, ta ja tak gdzieś przeczytałem. Są narody, które brzydzą się soc- socjalizmem. Ponoć na tej mapie taki jest jeden, co się brzydzi socjalizmem. Aczkolwiek wątpię, żeby on tak naprawdę brzydził się socjalizmem. On chyba tak naprawdę jest taką ukrytą opcją niemiecką i on... On chce socjalizmu, ale się wstydzi poprosić. Dlatego ja nie będę się go pytał, nie będę się go zapytał, czy on chce, nie będę czekał, aż on poprosi. Ja po prostu ten socjalizm wezmę, na rączkach przyniosę, zaniosę, powiem, proszę, weź sobie ten socjalizm a, z miłości, z dobroci serca.
Że tam trochę zgwałcę? Zawsze się trochę gwałci. <laughs> Więc wiecie, no. <laughs> I tak mi się wydaje, że wy już wiecie, z kim ja tutaj gram. Chyba wszystkich już prawie odkryliśmy. Odkryliśmy Mussoliniego, odkryliśmy Jarka. Wiemy, że też że jest Roosevelt. Zostały nam dwie persony chyba, nie? Kto tam był? A, tak, dwie persony i to całkiem fajne persony nam jeszcze zostały. Odkrywamy, oni mają roboty, a ci uważają, żeby chcieli szlak handlowy do Malakki. Tutaj, bardzo dobry pomysł z Leningradu. Jezus, Leningrad się zrobił! Jak pięknie, jak pięknie! Kto to wymyślił? Geniusz! Świetny jest ten mod, uwielbiam już go. No już jest Leningrad, a nie jakiś Petersburg. Co jest Petersburg? Jakieś carskie gówna! Tu, proszę bardzo, piękny Leningrad. Przepraszam, ktoś mi dzwoni. Nie odbieram, nie ma mnie, wyjechałem. Dobra, jestem aktualnie na pracach na Syberii. <laughs> Byłem kiedyś. Fajnego. O, mamy Italii. Milan. Hmm. No bunga bunga. O, no kurde, a może w ekonomię by sobie teraz pójść w sumie, ale to daje tego Great Merchant. A ja nie jestem jakoś specjalnie... N sześćdziesiąt osiem boost, goldowy. Ej, weźmiemy sobie goldowy boost. Dobrze sobie wziąć. Jest to goldowy boost. E, wydaje mi się, że ja sobie to mogę olać. Ale nie chciałem tam iść. Źle mi się kliknęło. Ach, never mind. Dobra, jak widzicie, idzie nam całkiem dobrze. Ja bym nawet powiedział za dobrze. Te boty są jednak upośledzone. No ale dobra, to się szybko gra skończy przynajmniej. No, generalnie obiecałem, że będzie dzisiaj nowy odcinek z nowej serii. Zapomniałem o tym powiedzieć. Jeżeli ktoś mnie jeszcze ogląda, mam nadzieję, że takie osoby jeszcze są na tej sali. Ale mi tu kikiriki stoi. <laughs> To oczywiście zapraszam na godzinę dwudziestą zero zero, gdzie nastąpi premiera obiecanego odcinka. Albo nie, jutro miało być Tropico. A to w niedzielę chyba będzie. No nie wiem, no zobaczę, jeszcze poprzestawiam, bo ten grafik teraz się musi dotrzeć, nie? Tak musi się... Ej, ja, ja tu myślałem, że... Kurwa, co za zjeb. Ale oni nie atakują. Oni nie atakują, jeżeli by mieli wyjść z obozu. A jednak. <laughs> To może na tym innym poziomie nie atakują. Najwidoczniej na tym atakują. A szkoda, no nie tak miało być. No i świetnie, mamy świątynię Artemidy, cieszę się z tego bardzo. Generalnie te cuda dają nam takiego boosta, że się możemy posrać w majtaski. Nasze czerwone majtaski. Mam nadzieję, że każdy z was ma majtaski z sierpem i młotem. Nie żartuję. Jak nie macie, to se kupcie. Ja bym se kupił. Ja bym se kupił, ale mnie nie stać. Mnie nie stać, ale dostałem od wujka Stalina w nagrodę za to, że się dobrze sprawowałem. O, się włączyło teraz lepsze.
Dobry.
Ale fajne. A, widzicie? I tak robiłem w poprzedniej serii z cywilizacji. Pojawiało się, klikałem, zapomniałem nawet, że kliknąłem. Dobra, spadamy trochę z zadowoleniem, ale na całe szczęście wyłączyło nam się to coś, bo to było od Mao Zedonga, który, który był z Chin oczywiście i to on miał tych reakcjonistów. I to coś nie działało, dlatego musiałem gnoja...
Fajne. O, będziemy śpiewać. Nie, nie śpiewajcie, bo ludzie. Niech ktoś jeszcze to ogląda, jak zacznę śpiewać, to już nikt tego nie obejrzy. No. Nawet ja nie będę tego oglądał. <laughs> Jak bym oglądał. Raz kiedyś wrzuciłem odcinek, gdzie na początku nic nie było, bo nie oglądałem, no bo ja nie oglądam swoich odcinków, jestem grubasem, mi się nie chce. Generalnie raz obejrzałem swój odcinek i doszedłem do takiego wniosku, że dziwię się, naprawdę się dziwię, że ludzie, że są ludzie, którzy oglądają te moje odcinki. No się założę się, że nie oglądają oni ich w całości, ale yy, dziwię się im. Dlaczego? Już wam mówię. E, kiedy przyszedłem z do domu, trochę zmęczony, włączyłem sobie ten odcinek i powiem wam, że po obejrzeniu byłem jeszcze bardziej zmęczony niż przed obejrzeniem. No i właśnie to jest ten problem. O, niech powie.
Hektor miał Trojan radę nad Skamandru rzeką. Zsiedli z wozów, słuchali słów z ust Priamida.
Głośno się teraz zrobiło.
Jedenastałokciowa w ręku jego dzida błyszczy się ostrze, złotym objęte pierścieniem.
Tak, tak. Pierścienie, ostrze i, i wszystko. I wszystko fajnie, okej. Dobra. <clears throat> Lecimy. Ulepszyć jednostkę. pięćdziesiąt pięć sztuk złota. To nie, to na razie sobie darujemy. Przepraszam, tak machałem ręką w tamtą stronę, ale znowu mnie tu chcieli zaatakować. Przeciwnicy rewolucji. Ale co zrobisz? Tak to jest. O, osadników. Super. Super, super, tylko hmm, czy mi się tu osadnicy teraz... Ja ich potrzebuję. No się nie, no potrzebuję. No wiadomo, że są potrzebni. Ej, to, ej. Ale ładnie grają. Tu mamy co? Tu mamy kamień. Ja bym gdzieś celował w jakieś surowce luksusowe. No tak, no już się kurna rozpędzam na drugi koniec mapy, nie? E, tu jest co? Tu jest żelazo, którego... Nie no, mam żelazo. Może koło Colombo gdzieś na futrach? No by jakiś handelek odpierdolić, nie? Tylko że na razie nie mam czym handlować. Nie wiem, co tu jest. Tak słabo, słabo. No dobra, zrobimy sobie to miasto chyba tutaj. Aczkolwiek, no to jest takie naciągane strasznie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może tu byłoby lepiej, ale tu z kolei znowu nic nie ma. To jest kaczogród, to też nie, nie, to tam jest niebezpiecznie. Dobra, zrobimy sobie to miasto tutaj. Może przeczekamy na razie, co? Albo, albo nie, dobra, przejdźmy już od razu, przejdźmy tam. Tylko kurczę, troszkę się boję. Przejdź ty tu, przejdź ty tu, tak żeby nie stracić tych osadników. Osadnicy są za cenni na tym etapie gry, żeby ich tak tracić. I więcej i szybciej ma się te miasta, tym lepiej oczywiście. Dobra, obróbka żelaza, inżynieria, gildie. Hmm.
Nie możemy zostawać z tyłu z technologiami, a poza tym jeszcze musimy opracować technologie e, morskie, bo musimy sobie trochę boostnąć żywność w Leningradzie, a jak będziemy mieli ryby, to oczywiście to się zaraz przyspieszy. E, szybkość powstawania mieszkańców, przepraszam za te hałasy. Ale no niestety, bywa. Dobra. Wszystko wygląda, że jest spoko. Ej, co się stało? A, śpiewa chór, tak? Śpiewa. Śpiewają ładnie. Ja nie wiem, jak się to nazywa, ale jest, jest cudowne. Zabójka. Nie, no świetne jest, naprawdę. Mi się generalnie podobają te radzieckie piosenki. <laughs> Ja nie wiem, jakieś zboczenie zawodowe. Powinni mnie zamknąć na Sybirze. W Gułagu. Churchill wchodzi w epokę klasyczną. No dalej, jeszcze trzech kolegów nie znaleźliśmy. No panie, o, piramidy, super. Po co te piramidy? Po robotników, no jak to po co? Na ostrzejszych kijach, ale jesteśmy pizdami, jeżeli chodzi o te kije. Przepraszam za brzydkie słowo, no ale inaczej się tego nazwać nie da. Jesteśmy naprawdę w tym, pod tym względem jesteśmy mega słabi, nie możemy sobie na to pozwolić. Do Leningradu poproszę. A ty już sobie możesz, możesz sobie już skrobać tam. Skrob se powoli, skrob. Dobra, co by tutaj, to by nam się przydało. Przydałoby się, czy nie? Nie, to by się przydało. Najpierw to. Eee, jeżeli jesteśmy takimi pipami, to musimy zwiększyć pieniądze. Zwiększymy pieniądze, będziemy zwiększ- mogli zwiększyć armię. Ale śpiewają. Kurde, to był dobry pomysł. Tylko muszę minutę zapamiętać, żeby puścić następnym razem od tamtej minuty. Żeby dwa razy tego nie słuchać, bo to jest one hour mix. <laughs> Dziwię, dziwi mnie naprawdę, że jest mix e, jednogodzinny radzieckich piosenek, no ale jest. Wszystko najwidoczniej jest w internecie. Może tu na tym cypelku. Ej, pójdziemy sobie na cypelek jednak. Przejdę sobie tu na cypelka. Będziemy mieli taki fajny widoczek, chociaż ta Moskwa przez to troszkę jest tu blisko, jest ciasno, muszę przyznać. Tu są takie ogromne tereny puste. No tylko z kolei tu nic nie ma, no to jest to żelazo, kamień. Może jednak. Nie, dobra. Pójdziemy tu. Nie lubię takich miast na środku, ale to wygląda sensownie. Sensitivity. Dobra. Tego pana zaatakuję. Zabiję. Zabiję. Następna tura. Co tu mamy? Leningrad chce strzelać. Okej. Za, za, zaostrzelaj. Zaostrzelaj.
I tych państwa poprosimy tutaj. No i w Moskwie musimy zbudować teraz właśnie... Zastanawiam się nad tą terakotową armią. To jest fajna sprawa, bo bardzo boostuje wojsko, ale nasz budżet może tego nie wytrzymać, więc najpierw podreperujmy ten budżet, a później będziemy się starali jakoś podreperować armię. Bez budżetu nie ma co w armię inwestować, no moi drodzy. O! Co to, barbarzyńska jednostka robotników? Komu zakurwili, pewnie Kaczyńskiemu. Ale jestem wulgarnym prosiakiem ostatnio. Nie, no nie da się ukryć. Dobra, zrobimy sobie tu nad takim jeziorkiem. Będziemy mieli fajne połączenia handlowe do wszystkich trzech miejsc. E, państw, miast. Więc to nam przyspieszy gospodarkę. No okej. Mamy bardzo ładnie już tereny Moskwy w miarę ulepszone. Jak na ten okres, jest tysiąc dziewięćset dwudziesty przed naszą erą, tura pięćdziesiąta druga, całkiem spoko to wygląda. Bratysława i Italii zostają sojusznikami, inwestorzy nie są już potrzebni w Colombo, a ja widzę, że właśnie do mnie zbliża się kolejna chętna jednostka robotników do pracy. No tylko musiałbym mieć jakąś jednostkę, która by mogła ich przejąć, a widzę, że za bardzo tu ich tu takich nie mam, ale zaraz będę miał. Mam nadzieję. A zresztą oni, nie wiem nawet dokąd idą, chyba do tego miejsca, tutaj to raczej niewiele zdziała. Jestem ciekaw, czy robotnik może porwać robotnika. Chyba to się kłóci trochę z regułami gry, bo robotnik nie może stać z robotnikiem. Weźmiemy sobie gold boosta troszkę, bo jednak mam słabego golda. Dobra, jesteśmy już jeden na plusie, całkiem spoko. Na razie nie budujemy. Na razie sobie poczuwaj. E, teraz bym chciał właśnie tą terakotową armię, się nad nią zastanawiam. Ale widzę, że karawanę mogę, więc zbudujemy tą karawanę, bo, bo mi pewnie cymbały wstrętne porwały. Prośbę o Malaki. O, Malaka będzie mnie trochę lubić, będziemy mieli fajne boosty od niej. Typu... Typu co? Typu surowce luksusowe i typu pieniądze. Czy jakieś jeszcze zadania? Szlak handlowy. To zrobimy teraz do Malaki, jeżeli mamy zasięg, bo nie wiem, czy będziemy mieli z Moskwy zasięg do Malaki, ale możemy zawsze przenieść do Leningradu i wtedy zrobić do Malaki i Malaka zostanie naszym sojusznikiem. Więc pomysł propsuję. Jeszcze dostaniemy oczywiście zaraz bonusy za to, że mam, będziemy mieli połączenie międzymiastowe, więc też dobrze. Okej, zróbmy sobie tą obróbkę żelaza, bo znowu gdzieś tam zostajemy w tyłach z tą armią, a to nie jest nigdy dobre. A, w złe miejsce teraz buduję ten. <laughs> Drogę. No trudno, to może do Colombo, ej. Tylko w Colombo widziałem, że tam te cygany łażą i, i ten, i psują ludziom krew. Może buduj sobie tak. Zbudowałeś już tu coś? Zbuduj jeszcze jeden tartak. Jezus, tych tartaków bardzo dużo chcę budować. Mogę Koloseum, mogę Wielki Mur albo ma Mauzoleum. Zyskujesz za każdym razem, gdy poświęcisz. Dobra. No ja mam jeden żelazo, tylko mam, nie mam ani kamienia, ani nic. Terakotowa armia fajniejsza. Wolałbym ją ja zbudować niż mój przeciwnik, więc ja chyba się poświęcę i ją zbuduję. Mm, ale nie mam tych żołnierzy na tyle, żeby się tutaj... Może najpierw zadowolenie.
Dobra, zbudujmy sobie terakotową armię, najwyżej będę cierpiał. Do Malaki. Dzięki temu będziemy mieli sojusznika. Okej, tutaj czuwaj. I następna tura. Ostatnia już tura. I tu poproszę ciebie. Jeszcze teraz. O. Fajnie to wygląda. Naprawdę dobra rozgrywka, pomimo tego, że to jest król. To i tak dosyć łatwo się na razie gra. Szlak handlowy dla Malaki, dobra, no znany gracz wchodzi w średniowiecze. Mamy nowego kolegę, weźmiemy sobie boosta do nauki. Tu se trzaśniemy, tu sobie przejdź tutaj. Mamy fajne zadowolenie, od Malaki dostaliśmy jakieś bonusiki, ulepszamy sobie jednostkę, ty już tam budujesz. Mm, u ciebie oczywiście pomnik i moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Józef Stalin i Sztyx, towarzysz, e, dziękuję wam bardzo i mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i zapraszam na kolejne odcinki z Cywilizacji pięć. Do usłyszenia, moi drodzy towarzysze, i w rytmach chóru Armii Radzieckiej żegnam się z wami.